Książka Marcina Różalskiego już dostępna. Zamówna książka różala.pl. Jesteśmy, Jesteśmy sportowi, Pieczak Po Aha. imponującym zwycięstwie i chyba ważnym zwycięstwie w Twojej karierze. Jak się walczyło dzisiaj i co zadecydowało o tym zwycięstwie? Dzień dobry, witam. E, no ważne, też się cieszę, bo to e, też były ciężkie przygotowania. Jak, jak mówiłem, że też to przygotowałem się i w końcu pokażę. E, swoje przygotowania i, i też powróciłem. Tak były moje początki do kategorii 84. E, droga już przetarta. E, pierwsza runda taka troszkę była, może stanął o, o, nic się nie działo. Obaj się tak też tak czułem, że e, badaliśmy i gdzieś tam gdzieś małą tam punktację, gdzieś tam ja przeważyłem. E, czekałem cały czas na Michała, że kiedy, kiedy, sobie, kiedy sobie gdzieś tam ruszy w, e, Myślałem, że w pierwszą trochę mnie uśpił, żeby przeatakować drugiej. Troszkę ruszył, bo tam syn z powiedział, że przegrał pierwszą. No to, to byłem przygotowany, że w dru, drugiej bardziej poleci po, po więcej kombinacji, albo jakieś tam obalenie, czy, czy miał też świetnie e, kopie fronty, hajkiki, że będzie czekać na mnie, czy, czy, czy na jakieś kolano, żeby, żeby moje obalenie gdzieś tam, e, gdzieś tam zneutralizować. Ale drugą rundę wygrał, punktacją, no i trzeba było ruszyć gdzieś tam w trzeciej, gdzieś pokazać do zapasów do, do, do i tam wykorzystać. Michał szukał sporo łokci, kiedy, ty, kiedy znajdowałeś się za jego plecami. E, powiedz mi, czy odczułeś któryś z tych łokci? Naprawdę no, było ich całkiem sporo. E, widać, że wykorzystał te długie ręce. E, widzimy na, na Twojej twarzy też jakieś e, takie e, zarysowania, więc to, czy faktycznie... To jest proste. Chodziło, że, że, że też tam troszkę stanęłem na tych nogach i wchodziłem jego dystans. No i, i nie reagowałem. To też troszkę nad tym pracowałem. Wiadomo, że jeszcze mi do tego trochę brakuje, bo Michał chyba jest moim naj... przeciwnikiem najwyższym i, i też chyba nie wiem, też jakiejś takich mojej kategorii. Ciężko było znaleźć takich spali partnerów, żeby pod Medium 90 ileś wykorzystać. A łokcie w parterze. Nie robiły, nie robiły. Wie, wiem, że to może jakoś tam wyglądało, dla sędziów to było punktowane, ale głowę cały czas miałem tutaj przy, przy tricepsie, także gdzieś tam nie, nie robiły roboty, ale widziałem, że muszę tą głowę chować, bo to zawsze gdzieś to wygląda z boku yy, no, pra, praca. No praca chciałem zapytać, przepraszam, chciałem zapytać, z czego ty masz głowę, bo tych łokci w, pod, pod siatką bardzo dużo przyjąłeś na głowę i wyglądało na to, że ty sobie z tego nic nie robisz. Nie, znaczy gdzieś tam, nie wiem, może adrenalina, nie poczułem jakoś tak, ale też ja tam zawsze lubię, lubię morsować i też tam gdzieś to mam na to, e, gdzieś tam sposób, gdzieś się czytałem, że, że gło, e, nurkowanie na, na długoczach pod, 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 pod jeziorem, pod lodem, bardzo fajnie to wpływa na, na ukrwienie głowy i to później, później gdzieś to właśnie na ciosy, czy na, na lepsze dotlenienie głowy, to, to bardzo fajne coś, jest taki, może, może to przez to, nie wiem. Jesteś utytułowanym zapaśnikiem i czy zdziwiłeś się, że ten przeciwnik cię sprowadził? Eee, nie czułem, bo też wiedziałem, że, że Michał e, gdzieś będzie też próbować, żeby mnie zaskoczyć. Ale no, też jakoś tam zaregowałem, wiedziałem, że nie mogę stać, jak byłem pod siatką że, i, i że muszę szybko pracować. Też czułem, że, że już dużo, dużo energii włożył w te obalenie. No i żeś że czułem, że już tam nie zagrozi mnie. A te warunki fizyczne, ta przewaga jego wzrostu i długości zasięgu, to, to było coś, co by sprawiało ci najwięcej trudności? E, no mi się wydaje, że tak, jako Czyli zapaśnika, zapaśnika gdzie, gdzie większość walczy gdzieś tam w zapasach i to, no to przyzwyczajony jestem, że nawet jak gdzieś tam na lidze niemieckiej mam dużego gościa na, na 98, a na 130, no to są wyżsi, ale, ale to wtedy nie łapię tak dystansu, bo cały czas jest jest kontakt, no i jeżeli się tam przy, przyzwyczajam na sesperingi, to zawsze gdzieś tam za baśnikowi, no ta no, praca właśnie, złapanie dystansu, no, no trzeba to przepracować i gdzieś tam to, to gdzieś ubolewać. A kto w Twoich przygotowaniach najbardziej Ci pomógł i imitował właśnie z tej zawodnika, o którym tak naprawdę ciężko było cokolwiek powiedzieć, bo ostatnią walkę stoczył 17. Kto mi tak pomógł? No zawsze dziękuję bardzo Piotrowi Wawrzyniakowi, zawsze ze mną jest, zawsze mnie wspiera, obaj się wspieramy, ja w jego przygotowaniach, on mi dużo też pomaga i fizycznie, mentalnie, zawsze jest ze mną, to też fajnie, fajnie tu Piotr Sabiński. Eee, zaczął ze mną pracować i, i gdzieś tam mieszczyłem pewność, gdzieś tam tą, tą, tą akcję, wiadomo to jeszcze, czeka na mnie dużo pracy, żeby się bardziej podzierać bokserską, ale to też fajnie czułem jego pracę eee, z Aleksem, też takim utalentowanym krysztażerem w klubie u nas. Eee, Hmm. To jest dużo, jest pali partnerów w klubie, to, to mają kod i, i, I też dziękuję, że, że też ma takich przyjaciół, którzy mnie wspierają. I, e, przyjechali do mnie duża ekipa, e, Domionowi, e, Marcinowi, Spa, Maciejowi, Sikorze, także też mi pomagali w przygotowaniach e, mentalnie dużo i, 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 i dużo energii też węgiem. Ładowali we mnie to i to, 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 to dało mi tego kopalnia dzisiaj. Pierwszy marzec, zabrałeś swoim przeciwnikowi zero z rekordu. Jakie masz plany, jeżeli będzie MMA w tym roku? No Mam nadzieję, że jeszcze jakieś dwie walki stoczę sobie, bo, bo tak. E, Szykuję się też tam pod jak się liga zaczyna, no to tak od koniec wakacji, także już są pierwsze walki, także pewnie do, do całych świąt, do, do 24 grudnia co tydzień. Ale mam nadzieję, że jeszcze sobie zrobię dwie walki. Nie wiem gdzie, nie wiem z to wszystko, wszystko ma, ma, ma mojemu menadżerowi Arturowi, to, to on, ma, on ma zawsze fajne pomysły i, i, i prowadzi fajne karty. Tutaj za nami jest wywiad z Piotrkiem jak Mówisz, że zawsze się wspieracie, zawsze z nami jesteście. No Piotrek będzie za tydzień toczył swój pojedynek w OKTAGONIE. No i jak Ty to widzisz? Za tydzień? O, osmą... Walka jest odwołana o, chyba. Aha, dobra. Znaczy miał tydzień przede mną na, na ten. No, Niestety mu odwołali i się śmiejemy z Piotkiem, że mógłby zaśpiewać piosenkę, bo już drugi raz, mu, drugi raz mu odwołali z samym przeciwnikiem, tym Mazuchem. I też troszkę oni no, chcieli mu dać zastępcze bo, bo od września przygotowywał się na niego. musi po, po, polosował na, tej, na tym challenger o, o milion e, go. I znowu się zepsuł na ten i się, się śmiejemy, że, że Piotrek może zaśpiewać piosenkę kiedyś cię znajdę, <grym> zabitykować mu. I, I mam nadzieję, że, że teraz już mu się nie zepsuje i w końcu dojdzie do tej walki, bo. Piotrek że jest głodny, razem pracowaliśmy i to już się nie może doczekać. Czyli No tak, i humory zapisują nam, i wiesz, przyjaciele, którzy przyjechali mnie wspierać, i, i też się, udzieli, że sobie wyjdziemy na małe piwko i usiąść sobie na spokojnie, i sobie przegadać i spędzić. O, no, to jak mówię, większe piwko, ale... No. Co, i na, na trening powracasz? Yy, na, no tak mam <grym> nadzieję. Nie, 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 mam nadzieję, że mam jeszcze sobie tydzień odpoczn odpocznę, to zrozumiałe, to zrozumiałe, troszkę sobie spędzę z narzeczoną i z córeczką czasu, bo, bo na przygotowaniach zawsze, zawsze tego czasu nie było i, i gdzieś tam no, serce się kraja jak, jak, jak córeczka woła a ja mówię, muszę iść na trening i tak, tak zawsze gdzieś tam mijałem się na, na ten. Wszystkiego dobrego w takim razie, pobytu z córeczką i oczywiście dalszych zwycięstw. Dziękuję bardzo, pozdrawiam.